Cześć, z tej strony Marcin. Dzisiaj Wam pokażę, jak w silniku jeden sześć T D I Volkswagena E A dwa osiem osiem, kod C R K B, sto dziesięć koni, w tym przypadku jest to Seat Leon, no ale tak samo w dwa zero T D I, ogólnie silnikach z, z, z tej rodziny, sprawdzić sobie szczelność kolektora ssącego. Tutaj mamy kolektor ssący. W zasadzie nie szczelność kolektora ssącego, a, a, a dokładniej mówiąc intercoolera, który jest tutaj w nim zabudowany. Tu są dwa króćce od niego. On jest tutaj zabudowany tak wzdłuż tego kolektora ssącego. I co? No bardzo częsta przypadłość tych silników, że po prostu ten intercooler tam się przepala. Płyn ucieka do, do silnika, jest spalany i też w drugą stronę, czyli płyn nie dość, że przenika do, do silnika, do komory spalania się dostaje, to jeszcze spaliny, znaczy spaliny, powietrze. No w zasadzie też i spaliny można by powiedzieć, tak, bo jak wiemy, do kolektora ssącego nie dostaje się tylko czyste powietrze, ale też przez E G R dostaje się tutaj powietrze brudne, tak, spaliny, więc, więc taka mieszanka też przedostaje się do układu chłodzenia, do płynu chłodniczego. Jak to wygląda? Zobaczcie, co jest w zbiorniczku. O, latarka pada. Ale tam w zbiorniczku na dnie jest, jest po prostu piasek. Ja myślałem, że, że to rdza. Układ był płukany. Płukanki tego nie ruszyły, więc to mi dało do myślenia, że prawdopodobnie właśnie spaliny się tutaj przedostają. Zrobiłem sobie taki teścik, no dosyć taki domowy sposób, co udało mi się znaleźć w garażu, to, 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 to wykorzystałem i zrobiłem sobie taki specjalistyczny sprzęt. Tu wypiąłem, tu są takie krótkie wężyki, więc to podpinałem. O, tu jest jeden nawet na bok odłożony. Ten. Założyłem swoje węże, zacisnąłem oryginalnymi opaskami.
Tutaj jest szybkozłączka, wężyk pneumatyczny, zaworek. No i tutaj podpinamy kompresor. E, nabiłem sobie ciśnienia, zaworek zamykamy. No i na drugim końcu, na drugim wężu mamy manometr. Mam tutaj nabite aktualnie dwa bary, no już jakieś dobre pół godziny. No i co? No i niestety, no niestety, dla mnie niestety, bo obstawiałem właśnie ten kolektor ssący, ten intercooler. Niestety to nie to, bo od pół godziny dwa bary są na manometrze i nie chce być inaczej. Kolektor jest szczelny, więc problem leży gdzie indziej. Będziemy, będziemy szukać. No szczerze mówiąc, trochę już mi pomysłów brakuje, bo w tym aucie już tak, rozrząd był wymieniony, więc ta cudowna pompa wody z przesłoną była wymieniona niecałe dziesięć tysięcy kilometrów temu. Termostat był wymieniony i wymieniony był, był, wymieniona była chłodnica spalin E G R, która no też była nieszczelna. Też jej robiłem taki test po wyjęciu, taki test tylko nie z manometrem. Też dosłownie, dokładnie tak samo to wyglądało. Dwa węże, tylko tutaj zamiast manometru zaślepiłem ten wąż, na drugi wąż podawałem ciśnienie i wrzuciłem ją do, do wiaderka z wodą, więc, więc piękne bąbelki chłodnica spalin puszczała. Więc no tutaj też, też ta chłodnica spalin się wysypała. No niestety są to takie silniki. W starszego typu silnikach nie wiedziałem, że jest coś takiego jak układ chłodzenia w samochodzie. No a tutaj co chwilę coś z tym układem chłodzenia. Reszta spoko, jak na razie, ale z tym układem chłodzenia są w koło jakieś problemy. A, i jeszcze nagrzewnica. Jeszcze nagrzewnica oczywiście była zatkana. Eee, ogrzewania wnętrza, ogrzewania kabiny, więc, więc w kabinie było zimno. Więc nagrzewnica wleciała nowa. Eee, I tak jak mówię, chłodnica spalin E G R, termostat, pompa wody. Myślałem teraz, że pech chciał jeszcze kolektor ssący, ale wygląda na to, że nie. Więc no z jednej strony spoko, ale z drugiej strony <laughs> nie wiem co dalej. No dobra, w każdym razie ja będę mm, główkował dalej. E, teścik widzicie jak wykonać, bardzo prosty.
Eee, dużo Wam to powie. Eee, no ewentualnie można by też oczywiście wjeżdżać tutaj, eee, wyciągnąć tutaj, wyrzucić stąd y, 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 przepustnicę i tędy wchodzić y, jakąś kamerą, endoskopem, ale no wszystko fajnie, ale jeśli to jest w ten sposób zabudowane i jeszcze spadek jest właśnie w stronę tam szyby, grodzi, to podejrzewam, że no jeśli z tej strony by była chłodnica szczelona, no to nie wiem, czy tutaj będą jakieś ślady. No może coś tam będzie, ale podejrzewam, że mm, <laughs> przeważnie tak jest, że pech, pech chce, że, że, że zawsze jest gorsza wersja usterki, więc jeśli szczeli z tamtej strony, od strony silnika, od głowicy, no to już się troszkę to komplikuje, bo gdzieś tam wchodzić przez silnik czujnikami, próbować, no może jest to gdzieś tam do zrobienia. Nie patrzyłem, nie, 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 nie kombinowałem w ten sposób. Stwierdziłem, że, że zrobię to w ten sposób. Podam po prostu ciśnienie i zobaczymy po manometrze, czy, czy to ciśnienie ucieka. No ale jest ok. Szukam dalej. Dzięki, cześć.